Hej wszystkim, witajcie w dzisiejszym odcinku z Movie Star Planet. Jest to trzeci odcinek z artbooków. Łapka w górę i do oglądania, miłego oglądania. Moja stylizacja jest taka jak w poprzednim odcinku, bo je nagrywam dzisiaj, kolejny odcinek jest sobota. Zaktualizuję status. Status już zaktualizowany. Możemy przejść do artbooków. Dzisiaj oglądam artbooki moich przyjaciół z kategorii najnowsze i możliwe, że też Wam pokażę lowit przez przyjaciół, ale to jeszcze się później zobaczy. Pierwszy artbook stworzyła Julka 18061. Pozdrawiam, pozdro i ubrania. Przed chwilą czytałam te artbook, więc możliwe, że będą polowkowane, ale jeszcze zobaczymy. Gdy na tym arcie będzie dużo lowit, dam pozdro osobie wylosowanej w komentarzu i rozdam kilka ładnych ubrań. Roześlij, znaj, będzie szybciej. Przepraszam, że mi się język plącze. No, ale niestety jest już wieczór i mi się troszkę język plącze. Co za argument! Kolejny artbook stworzyła Weronika Piala, Lace. O, tutaj kolejny dałam lajka, więc love it. Bardzo długo to robiłam, dlatego proszę, doceń to i zostaw like. Znasz te chipsy? Mój ulubiony smak to zielona cebulka i papryka. Który smak jest twój ulubiony? Don't copy. Daj lowka. Mój ulubiony to także zielona cebulka i już to piszę w komentarzu. Komentarz napisany i możemy przejść dalej. Kolejny artbook także stworzyła Weronika Piala, które już daję love it. Właśnie mi się wyświetla. Hejka, w której jesteś sieci? T-Mobile Lowek. Orange, Lowek plus com. I tutaj jeszcze jest plus com. Jako albo love, chyba love jednak. Ja jestem w Orange i jeszcze wpisuję komentarz. Komentarz napisany i idziemy dalej. Świąteczny Tweety to już było w poprzedniej części artbooków, tak samo uwaga, więc przejdę dalej. Jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi w tych artach, oglądajcie poprzedni odcinek. A ja pozdrawiam Jomajka 123 Unikaty. Love it. Hejka, to są moje unikaty, niektóre chętnie wymienię. N. Nigdy. S. Staraj się, pytaj, zaskocz mnie. K. Mam inne kolory, a bez oznaczenia to sprzedam za jakiś inny uni albo pozdra, pamiętaj, nie sprzedaję uni za listę życzeń. A inne uni z gazetki zadań i z VIP-a na miecha, to szukajcie w garderobie. Tutaj macie pokazane jej unikaty. No, sporo jest tego, naprawdę. Pozdrawiam Matylda 112. Bo życie jest piękne.
Bo życie jest pięknie. Okej. Don't copy. Bye ja. A teraz stawiaj, nie udawaj i daj koma. Bo życie jest piękne. Czy ty też lubisz słuchać muzyki? Ja uwielbiam. Uwielbiam ją szczególnie wtedy, kiedy się rozmyślam. Dziękujesz mi, ja zrobiłam ten art dzięki człowiekowi, który wymyślił muzykę, dzięki, że piosenkarze mają głos, dzięki Bogowi, że to, że mnie, ciebie i cały wszechświat stworzył. Ja jestem tu tylko po to, żeby ci to uświadamiać. Aha. Aha, bo życie jest piękne. Oto tutaj, a nie bo życie. A to jest w sumie to samo. I ostatni artbook z tej kategorii stworzyła Tonia Hakie. Szkoła. Lubisz szkołę? Tak, love it, nie kom. Ja lubię szkołę, ale naukę to już nie. Zapraszam na inne arty. Papatki. Ja też mówię papatki. Dobrze, to był ostatni artbook z tej kategorii. Przechodzimy do artbooki Loved przez przyjaciół. Pierwszy artbook stworzyła Tipka Wow, pozdrawiam, konkurs. Dajmy Love it. Konkurs polega na tym, aby zrobić mi looka. Ja wybiorę go i nałożę tego, który wygrał i napiszę w statusie tę osobę, która wygrała. Do wygrania są ubrania, włosy albo buty. Czas do jutra o godzinie 17. Tutaj macie rzeczy do wygrania. Mi się zdaje, że się opłaca. Na przykład te buty są bardzo ładne. Te takie łososiowo-szare mi się bardzo podobają. Ale niestety nie zrobię looka, bo dzisiaj nie będę na komputerze, a na telefonie się nie da robić. Laska z zasadami iluzja, love it. Patrzcie na białe koło w literze O. Nie mi mrugaj, czyli chyba mrugaj. Dopiero gdy odliczysz i mrugaj na ścianę, patrz się przez 30 sekund i mrugaj, napisz, co widzisz. Okej, ja to zrobię. Mi to wyszło, widzę, no lol, <laughs> po prostu i to jest wow. Ogólnie wytłumaczę wam to po ludzku. Patrzcie przez 30 sekund na to takie białe O, później na ścianie się popatrzcie, szybko mrugajcie i powinno wam być słowo lol. Jeśli tak, to łapka w górę. <laughs> Robiłam czerwona Kasia 1. Jak zrobić look? Fajny pomysł na arta, nie widziałam jeszcze takiego. Tutaj macie ogólnie przedstawioną scenę z tego, jak się wchodzicie w look i chcecie zrobić, tutaj macie przedstawione to. Mi się bardzo look podoba, znaczy ten artbook i super ci wyszedł. Pozdrawiam Sweet00 Martysia. Jakie pismo?
Jakie lubicie pismo? Daj lowka, daj lowka, daj lowka, daj lowka. 1, 2, 3, 3, 3, 4. Ja najbardziej używam, najbardziej używałam czwartego pisma, ale teraz używam drugiego i dałam lowka. Pozdrawiam dolar ala Kinga, dolar MSP, dolar. Darmowe prezenty. Darmowe prezenty z listy życzeń. Jeśli wiesz, weszłaś tu, aby dostać coś z listy, to dobrze trafiłaś. Co masz zrobić? Niewiele. Wystarczy, że napiszesz w kom, że chcesz lub napisać swój nick. Co do prezentów rozdaję codziennie. Inne po jednym dla każdej osoby, czyli dzień dziennie, bo tylko tyle się da rozdać. Proszę o cierpliwość, bo nie każdy od razu dostanie. W czasie świąt prezenty będą rozdawane od godziny 8 rano do 21 wieczorem. Wow! Życzę miłej zabawy i ciekawych prezentów. Wow, na serio, jeśli na serio dajesz listy życzeń, to jesteś naprawdę super osobą i bardzo cię pozdrawiam. Dolar ala Kinga, dolar MSP dolar. Wow. Piszę komentarz, ale na serio, jeśli na serio zdajesz, to szacun. Kolejny raz pozdrawiam Sweet 00 Martysia, która stworzyła Też tak macie? Masz tego dosyć? Bardzo się starałam, by było ładnie, ale trochę nie wyszło. Wiadomości. I tutaj macie pokazane. Dasz mi prezent, dasz mi prezent, dasz mi prezent. No, troszkę mi też denerwuje to, ale wow, robisz naprawdę super artbooki. Na serio ci bardzo zazdroszczę, ja nie mam takich zdolności. Wow, lowek leci. Gratulacje. Kolejny raz cię pozdrawiam, Sweet 00 Martysia. Wiesz co to? Wiesz co to? Ładnie wyszła. Umiesz tak? Robiłaś tak kiedyś? Tak, to jest świnka z liter. Tak mnie uczyła mama robić, więc robiłam tę świnkę, jak była mała i dalej ją robię. Robiłam tak, napiszę już komentarz i jesteś kolejną twórczynią tego fajnego artbooka, więc naprawdę, może nawet się jakoś się zgadamy, do znajcie, zaproszę. Zapraszajcie Sweet 00 Martysia, bo super dziewczyna, wow, robi genialne artbooki. I ostatni artbook, który Wam będę pokazywać, stworzyła Siri 100. Piękne. Wolę nie mieć nic, zamiast mieć coś na niby. Ach, to naprawdę bardzo głębokie słowa i na przykład taki mój umysł 11-latki nie umie tego zrozumieć, ale to jest naprawdę tak głębokie. Wow, super, jeśli to jest twoje autorstwo, to wielki, wielki szacun. Dobrze, moi drodzy, to było tyle, co chciałam Wam pokazać w serii artbooki. Kolejne serie będą ze zdjęć, z looków, z YouTube'em raczej nie. Z Dancing Studio jeszcze się zastanowię.
W gry na MSP też może będzie seria, w czacie też będzie seria, więc ogólnie śledźcie mnie. Najprawdopodobniej. Nie wiem, czy dokładnie to wszystko będzie, ale mam nadzieję, jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, śledźcie mnie dalej i do zobaczenia w następnych odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pa, pa, buźki!